Krzysztof Jarzyna ze Strzelina.
Kurwa. Dobrze.
No dobrze, no to co ja ci mam powiedzieć? No to trzeba pojechać, nie?
Tak, zapraszają, to jedzie. Się jedzie się.
Ja pierdolę, płacę, to jedziemy, no. Dobra.
Słuchasz mnie dobrze?
Tak, na gazie jechać czy na benzynie?
Na LNG.
No dobra.
Jest bezpieczniejsze.
Nie, szkoda wachy, wiesz.
Okej, dobra. Prawy 2200, na hopie hamowanie lewe 1.
Ty to do mnie?
Tak.
Pan to wszystko do mnie?
Wyartykułował? <laughs> Kurwa, dobry ten tekst był.
No, ależ on nerwowy, ten chłopak.
Kurwa, stary facet taki nerwowy, nie?
Ja nie wiem, wiesz co to ja...
Chuj chodzi. 1,6 się zbiera, kurwa, jak...
Młodzież to jakaś taka kurwa jest. Jest, bryku. On powiem ci, że to taka taczka była, kurwa.
O. Wariatuncio.
5, 4, 3.
<laughs>
I chuj pani na masce. Może mi pani z drogi zejść, proszę panią? To jest twoja chwila prawdy. Oj kurwa, już 10.
10, 5, 4, 3, 2, 1, jedź. Prawy 2, 200, na hopie hamowanie, lewy 1 w dół. Na hopie hamowanie, lewy 1 w dół. Lewy 1 w dół. O, może być syf, uważaj. Prawy 4 odciąża. Do lewy 5 przytul. Lewy 5 przytul, lewy 3 syf. Lewy 3 syf. Do prawy 1 nie ciąć, nie ciąć. Ręka w tu jest tutaj lepiej, chuj. Dobrze, 50. 50, lewy 3 syf.
Kurwa.
Dobrze było, lewy 3 syf. 150 prostój. Lewy 4 przez szczyt, przytul lewej. Za szczytem hamowanie, 1 lewy na kostkę. 1 lewy na kostkę. Oddychaj. Lewy 6 podwójny. Lewy 6 podwójny. 200. Idziesz bombą, bombą, idziesz cały czas. Śmiało. 200. Hamowanie, szykana od lewej. Hamowanie, szykana od lewej.
Nie hamuję.
No i dobra.
Lewy 2. Lewy 2. 200. 200 hamowanie na hopie, lewy 1. Hamowanie na hopie, lewy 1 z drogi. Lewy 1 z drogi. Prawy 4 odciąża. Do lewy 5 przytul. Do lewy 3 syf. Do prawy 1 nie ciąć. Prawy 1 nie ciąć. Kurwa, 50, lewy 3 syf. Lewy 3 syf. 150 prostój. Lewy 4 przez szczyt, przytul lewej. Za szczytem hamowanie, prawy 3, prawy 3. Prawy 3, do prawy 4, do lewy 2, do lewy 2. Oddychaj, lewy 6 przez szczyt, lewy 6 przez szczyt, do prawy 6 podbija, prawy 6 podbija, do lewy 4 śmiało, lewy 4 śmiało, 50, do lewy 4 przytul podbija, lewy 4 przytul podbija, hamowanie, szykana od lewej. Za szykaną lewy 4 przez szczyt, za szczytem prawy 3 może syf, może syf. Do lewy 3 ciąć syf, lewy 3 ciąć syf, do lewy 6, 50, hamowanie prawy hak. Tutaj na ręczny chcę nawróć, żeby nie stracić. Pięknie, dawaj, bomba, bomba, idziesz. Lewy 6, lewy 6, do prawy 5, prawy 5, prawy 5, do lewy 6 śmiało, lewy 6 śmiało, do prawy 6 śmiało, prawy 6 śmiało, do prawy 3 zacisk późny, zacisk późny, tu uważaj. Do lewy 3 podwójny, lewy 3 podwójny, do prawy 5 długi, prawy 5 długi, do lewy 4 nie ciąć, lewy 4 nie ciąć, 50, nie ciąć, 50, lewy 2 na kostkę, lewy 2 na kostkę, 50, lewy 6 śmiało, 100, lewy 5, lewy 5 śmiało, hamowanie, 5, prawy 1, przepraszam, hamowanie, prawy 1, 100, prawy 6, 50, lewy 1 syf, 50, lewy 1 syf, tutaj w lewo, 100 lewą, 100 lewą, do prawy 4 nie ciąć, prawy 4 nie ciąć, do lewy 5, do lewy 5, do lewy 3 podbija, lewy 3 podbija, 50, prawy 3 plus, prawy 3 plus, 100, 100, prawy 6, prawy 6, 100, hamowanie, lewy 1, hamowanie, lewy 1, 100, prawy 4 śmiało, prawy 4 śmiało, do lewy 6 podwójny, lewy 6 podwójny, do prawy 6, 50, prawy 6 podwójny, prawy 6 podwójny, 50 hamowanie, lewy 2, 50 hamowanie, lewy 2, 100, 100, prawy 6 śmiało, do prawy 5 odciąża, syf, prawy 5 odciąża, syf, do lewy 5, prawy 5, do lewy 5, lewy 5, 200, bomba, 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 idziesz, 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 jeszcze, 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 dobra, jest. Co, spociło się dziecko?
Co?
Spociło się dziecko?
Nie, ale skupiłem się teraz bardzo na drodze i nawet ani razu cię o zakręt nie spytałem chyba, co?
Jak, jak, jak?
Ani razu cię o zakręt nie spytałem.
No widzisz, popatrz, można.
Dobrze chyba było, nie?
Tak. Ja tam chyba znowu, kurwa, na tych biegach. Wiesz, no ty na kostkę w lewo jak wyszło, tak kurwa, tak nie mógł się zebrać.
Ty, ale tam co mówiłeś 3 dni na ręcznym. A tam taki mur, kurwa. A ja tak odkręciłem.
No to ty nie widzisz, no przecież sami powiedziałeś nie ciąć.
Nie, na łapie, na ten